Choć ma 55 lat, to jest światowym dominatorem w świecie podnoszenia ciężarów przez oldboyów. Ryszard Życzkowski ze Śląska Wrocław, ustanawiając rekord świata, został mistrzem globu w kategorii Masters. Dodajmy, trzeci raz z rzędu.
Jak puściły emocje, to dopiero sobie tak uświadomiłem, że no, ta praca codzienna, mozolna, tutaj powtarzanie tych podejść, techniki, analizowanie, po prostu byłem bardzo zadowolony.
Pan Ryszard tytuł wywalczył na Ukrainie we Lwowie. Ustanowił nowy rekord świata w kategorii Masters. Podniósł 108 kilogramów. Na co dzień pracuje jako ślusarz we wrocławskim MPK. I to na dwie zmiany.
Pierwsze podejście zaliczyć i już wiedziałem, że jestem pierwszy. Miałem bardzo dużą przewagę. Na koniec zawodów się okazało, że ta przewaga, mimo że spadło mi jedno podejście, nie zaliczyłem jednego podejścia, 48 kilogramów.
Pana Ryszarda podziwiają trenerzy i młodsi koledzy. 20-letnia Anna Kromin, medalistka mistrzostw kraju, mówi wprost: pan Ryszard to wielki zawodnik.
Nie każdy człowiek w tym wieku jest w stanie podnieść nawet sztangę. Dla niektórych to jest niewyobrażalne, żeby w tak dojrzałym wieku brać się jeszcze za ciężary.
Rysiek się rozchoruje i nie pojawi się dzień, dwa, to nawet chodzą takie pogłoski, że chyba Rysiek umarł.
Wrocław, Łukasz Ciona.
No jest moc, bez wątpienia.